Czym zastąpić ale, żeby nie brzmieć agresywnie? Te słowa mają moc taką samą co ale, ale nie niszczą relacji. Zamiast ale używaj łagodniejszych alternatyw, które nie anulują tego, co powiedziałeś wcześniej. Jakie to są alternatywy? Jednocześnie pokazujesz równoległość, a nie przeciwstawienie. I dodatkowo dodaję informację zamiast ją przeciwstawiać. Jedyne co, łagodnie wprowadza zastrzeżenie albo chciałbym dodać, czyli uprzejme uzupełnienie. Zobacz, możesz powiedzieć, podoba mi się pomysł, ale mam wątpliwości. Możesz powiedzieć lepiej, podoba mi się pomysł, jednocześnie mam kilka pytań. Świetna prezentacja, ale zabrakło szczegółów. Świetna prezentacja, chciałbym tylko dodać więcej szczegółów. Dobrze napisane, ale za długie. Dobrze napisane, jedyne co, to można to skrócić. Efekt? Te alternatywy pozwalają zachować pozytywny ton i nie anulują komplementu. Druga strona czuje się doceniona, a Ty możesz dodać swoje uwagi. Przez tydzień świadomie unikaj słowa ale i zastępuj je tymi alternatywami. Zobaczysz różnicę, jaką zrobi to w Twoich relacjach i w Twojej komunikacji. Zaobserwuj ten profil po więcej i pamiętaj, Twoje słowa mają znaczenie.